Cześć, tutaj Leszek, a dzisiaj zajmę się myciem szyb, które są strasznie wypalcowane już po 2 godzinach od mycia. Ale nie będę tego robić ręcznie. To jest robot autonomiczny do mycia szklanych powierzchni, który, jak za chwilę zobaczycie, jest w stanie samodzielnie skanować przestrzeń, po jakiej ma się poruszać i oprócz tego samodzielnie trzyma się szyby. To teraz Wam wytłumaczę krok po kroku, jak przygotować to urządzenie do działania. To są dwie bardzo miękkie szczotki, szmatki, które przed pierwszym użyciem należy namoczyć dowolnym detergentem. W komplecie jest też taki specjalny spray. Są także zapasowe szmatki, je można wrzucać do pralki. Jest pilot, jest specjalny sznurek zabezpieczający wraz z karabińczykiem, tak na wszelki wypadek asekuracyjnie. Jest też port zasilania, choć tutaj wbudowana jest także bateria, a po co znajduje się tutaj dodatkowy akumulator, wytłumaczę Wam za chwilę. Podłączamy się do prądu. Jest kabel, który też jest zabezpieczony gwintem. Jest też pilot, który pomaga w nawigowaniu albo ustawianiu odpowiedniego programu. No to do dzieła. Namaczamy szybę. Uwierzcie mi, że już po kilku godzinach jest tutaj mnóstwo paluchów. Wkładam tę myjkę, uruchamiam i puszczam. I ona sama się utrzymuje pod ciśnieniem. Biorę pilot i po prostu uruchamiam. Ja już nic nie robię. Ten robot sam wykrywa krawędzie. Tutaj wbudowany jest specjalny algorytm, dzięki któremu nie zostanie przegapiony żaden milimetr kwadratowy szklanej powierzchni. Zastanawiacie się, co w sytuacji, jakby zabrakło prądu. Przecież to się utrzymuje na skutek podciśnienia. Jeden upadek takiego robota, zwłaszcza z większej wysokości, to jest śmierć urządzenia. Patrzcie. To jest specjalne zabezpieczenie. Jest akumulator, w którym jest zgromadzona taka ilość energii, że pozwoli jemu na 10 minut spoczywania w tej pozycji, sygnalizując jednocześnie, że nie ma prądu, żeby ręcznie go wziąć i zdjąć z danej powierzchni. Ale prąd wraca i robot też wraca do życia.
Jest także opcja ręcznego nim sterowania. Jeżeli zależy nam na tym, żeby powtórzyć czyszczenie na jakimś danym fragmencie, to możemy to po prostu zrobić strzałkami. Uwaga, wyłączam. 370 zł. <laughs> Naprawdę niewiele. I myślę, że jest to też bardzo fajny prezent, który możemy Wam przekazać, słuchaczom Radia Kolor. Uważnie słuchajcie naszego cyklu Made in China codziennie po 11.